Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym poradniku na tym kanale. Kiedyś nagrywałam już podobny odcinek, ale było to dawno temu. Dzisiaj omówimy sobie platformę Toyhouse, czyli jak jej używać, co jest potrzebne, jak robić foldery, et cetera. I tutaj jest mój profil w sumie. Możecie sobie pooglądać. Patrzcie, jaki piękny. Siedziałam nad nim bardzo... Nie żartuję oczywiście. Chciałam wam pokazać, jak to wygląda, jeśli chodzi o foldery. Ok, jesteśmy teraz u Sorted. I jak widać, są jakieś foldery. Ogólnie jeśli u mnie się wchodzi na Characters, czyli tutaj, tutaj po boku, widzicie myszkę? Tutaj. Jak klikniecie Characters, to u mnie daje was od razu do folderu Sonas. Folder Sonas to jest ten. Dlatego, że możecie naprowadzić użytkowników, do jakiego folderu mają się od razu kierować, ale da się stąd wyjść na Usorted, wystarczy dać View Unsorted i wtedy widzicie moje wszystkie foldery. No dobra, poza tym pierwszym, bo to jest mój prywatny folder i jest niewidoczny dla was, ale widzicie to Uniwersum Sonas Quargas. Zaraz wam pokażę dokładnie, jak to zrobić, żeby naprowadzić y, użytkowników na wasz folder, ale pierwsze omówimy sobie styl folderu. Czyli jeśli klikamy to Sonas rzeczywiście, to od razu mamy postacie, ale są też, jest takie ustawienie i ono jest domyślne, że zamiast widzieć te postacie, które są tak posegregowane, widzimy postacie, nie, nie widzimy postacie, widzimy foldery. <laughs> Tak. Gdy edytujemy folder, mamy coś takiego jak właśnie jak folder styl. No i po prostu musimy zaznaczyć ten drugi. Jeśli zaznaczymy ten pierwszy, a zrobimy to tak testowo, to jeśli już wejdziemy do folderu, to będą widoczne foldery zamiast postaci. Oraz e, opisy do folderów będą się pojawiały tutaj na górze, dopiero po wejściu na folder. No, a nie każdemu to pasuje, nie każdemu się to podoba, więc można po prostu ustawić to w taki sposób. I patrzcie, jak ślicznie, nie wiem, mi się bardziej podoba i bardziej mi to pasuje, ale możecie zrobić, jak uważacie. Pokażę wam teraz w sumie, jak zrobić folder. Mamy tutaj swój profil, a w Manage mamy folders. I gdy wejdziemy sobie tutaj, możemy stworzyć nowy folder. Możemy dać tutaj jego nazwę, na przykład coś. Możemy dać jakiś plik, w sensie, że chodzi o zdjęcie, zdjęcie folderu. Możemy dać go do innego folderu już istniejącego, na przykład mam swój folder Sonas i mogę tam dać nowy folder, na przykład tu mam foldery, które są w folderze Sonas, dlatego one są tak trochę, wiecie, tak przesunięte. Oraz możemy tutaj dać jakiś opis, w sensie to jest ogólnie, to może być albo opis, albo może być też kodowanie, ale kodowanie sobie po prostu omówimy w innym odcinku, bo to by było trochę za dużo gadania na jeden odcinek. Ale możemy coś napisać, na przykład tutaj psy. O, idealnie. I dajemy ten styl mój ulubiony. I na przykład dajmy na to, dajmy to, żeby wam pokazać, Eee, a do tego folderu to jest mój niewidoczny folder, ale dobra, tak, żeby wam pokazać po prostu. <clears throat> Teraz jak wchodzę do tego folderu, ojejku, nie tak. Mhm. Teraz jak wchodzę do tego folderu, to mam tutaj folder, który się nazywa coś. I ten folder coś ma napis tutaj psy. Widzicie? To jest bardzo proste. A teraz możemy na przykład dać postać jakąś. Jak tworzymy postać, to pierwsze, co nas proszą, to o to, żebyśmy dali awatar, ale nie musimy tego robić, bo to jest opcjonalne, więc możecie sobie dać, możecie sobie nie dać, możecie sobie nigdy nie dać, albo możecie sobie dać później, jak dosłownie chcecie. Dajmy nazwę coś, bo jestem bardzo oryginalna. Dajmy sobie do tego folderu coś, więc będzie coś w cosiu. E, możemy dać tagi, na przykład coś, pies, tutaj pies. Aha, psy. No tak. Oraz możemy dać jakiś opis. E, opis możemy sobie po prostu napisać, to pies, ale możemy też użyć jakiegoś e, kodu, który na przykład ludzie tam produkują się z całych sił i tworzą kody, żeby właśnie inni ludzie mogli je wziąć. Oczywiście są kody bezpłatne i są kody płatne. E, każdy kod ma, <clears throat> jak się nazywa, kredyt. Tak, jest kredyt na kodzie, nie wolno go usuwać, absolutnie szanujmy pracę innych. Możemy też włączyć sobie takie coś, takie, tak, takie coś, no i tutaj po prostu mamy trochę inną mechanikę tego tworzenia. Możemy też wbić kod tutaj, a później sobie go przerobić tutaj, ale ja szczerze nie używam tego nigdy i no za dużo wam tu nie powiem. Jeśli jesteśmy twórcą postaci, dajemy I'm the creator of the design. Jeśli nie jesteśmy, ale osoba ma Toyhouse'a, ta, która stworzyła tą postać, to tutaj wpisujemy jej nazwę, a jeśli postać jest od kogoś poza Toyhouse'em, to tutaj dajemy link. Tutaj wstawiamy y, zdjęcie postaci. Oczywiście też piszę, że jest to opcjonalne i nie musimy tego robić, ale można to zrobić, czyli wybieramy sobie plik z naszego komputera. Możemy dodać jakiś opis do jakby tego pliku, czyli na przykład jeśli to by był, nie wiem, dajmy na to opcjonalny design, to możemy napisać opyty de- design albo nie wiem, cokolwiek w sumie, co tam chcecie. Jeśli jesteśmy twórcą arta, to po prostu już bazowo nam tutaj się ustawia, że to my jesteśmy, ale jeśli nie jesteśmy, a osoba jest z Toyhouse'a, to kasujemy nasze, naszą nazwę i piszemy czyjąś. A jeśli kreator jest spoza domeny, to po prostu dajemy offsite artist, dajemy tutaj link, czyli na przykład dajemy, o, to jest mój link, o, ideolo, a tutaj dajemy nazwę, na przykład tak, o, widzicie, jak pięknie. Mamy też Not Safe for Work settings i tutaj możemy oznaczyć, czy obrazek ma jakiś sexual content, czy ma nagość, czy ma gore lub sensitive content, czyli tu chyba jest wszystko logiczne. Przy sexual content mamy dwie opcje. Jest to mild, czyli takie delikatne. Dokładnie co oznacza delikatne albo explicit, to jest opisane w regulaminie T O S u, bo pamiętam, że tego szukałam, ale teraz tego nie pamiętam, więc jeśli Chcecie się dowiedzieć, to po prostu przeczytajcie regulamin. W sumie powinniście to i tak zrobić, ale no. I dajemy create character. No i dajmy na to, mamy już swój, e, swoją postać wstawioną. No ja wzięłam akurat tutaj moją już taką dawno wstawioną, w sumie siedem miesięcy i trzydzieści dni, czyli praktycznie osiem miesięcy temu. Yy, no i tutaj mam już page, który jest autorstwa Pinky, kiedyś Egg. Oraz są obrazki. I teraz jak dać obrazki? To jest coś, co chciałam też bardzo omówić. E, można to zrobić na parę sposobów. Na bardzo wiele w sumie sposobów. Jeśli mamy już jakąś postać i ona jest nasza, to możemy to zrobić najprościej dając, e, po prostu naciskając Manage Images i Upload Image. I po prostu tutaj sobie wybieramy. Wybieramy sobie tutaj plik z naszego komputerka, dajemy sobie kredyty, jakie tam powinny być. Jeśli chcemy dodać jakąś postać, to możemy po prostu dać e, add character i tutaj mamy do wyboru e, trzy rodzaje dodawania postaci, tak jakby. Mamy tak, możemy wybrać z naszych postaci, czyli mamy to już ustawione bazowo. Jeśli damy select, to po prostu tutaj mamy nasze foldery i możemy sobie z naszych folderów to wziąć. Na przykład dajmy na to, ja chcę z moich Mainsonas i sobie dam na przykład Yuki, tak? I, i, i mam na obrazku niby te dwie postacie. Może mogę też to usunąć. Ale mogę też wziąć od kogoś innego, znając jego nazwę. Na przykład dajmy na to, mam takiego przyjaciela, może, może się nie obrazi, e, ma na imię <laughs> Przywędacz. Mogę wejść na jego Toyhouse i na przykład wybrać zwierz, tak? Piękna postać, bardzo cudowna. E, ale możemy też na przykład e, po I D. To jest, e, kochani, najcudowniejsza rzecz, jaka istnieje na świecie. To jest, jeśli, jeśli postać jest zakopana w folderach, to to jest najłatwiejsze, co możecie zrobić, czyli wziąć po I D, ale wie-, większość tego nie rozumie i dlatego chciałam bardzo to omówić. Jak to wygląda? Już wam pokazuję. Dajmy na to. Mamy tutaj tą myszkę, którą już widzieliście i ona ma dany link. E, I jak widzicie, na tym linku jest taka końcówka. No w tym przypadku jeden siedem cztery osiem siedem sześć sześć dziewięć kropka i nazwa, ale jakbyście nie dali tej kropki i nazwy, to i tak ta postać nadal będzie miała ten sam kod. Jak zmienicie nazwę, to kod będzie ten sam i nawet jeśli na przykład daliście ten link z napisem M O S na końcu, abyście zmienili, dajmy na to, ja bym mogła zmienić na Meszek, na polską nazwę, to i tak by przekierowało was, bo kod się nie zmienia. Nazwa jest nieistotna, możecie jej w ogóle nie pisać, możecie skopiować sam kod i dajmy na to, e, ja go sobie właśnie skopiuję. E, i wyskakuje. Mogę zaznaczyć. I teraz mam dwie M O S. Ciekawe, co się stanie, jak rzeczywiście to coś wstawię, jak są dwie te same postacie. Nie wiem, tego jeszcze nie próbowałam. E, I tak właśnie oto możemy sobie powybierać postaci, ale jeśli nie chcemy tego robić, e, tą opcją, którą przed chwilą wam pokazałam, możemy też po prostu dać submit i image i to mamy dosłownie to samo, tylko musimy sobie wybrać tą postać stąd już, na przykład właśnie tym kodem, który wcześniej pokazałam. I jest to dosłownie to samo, tylko Tylko że nie. No. E, jeśli chcemy na przykład edytować jakiś rysunek, bo dajmy na to mamy ten rysunek, ten, który zresztą widzicie tam po boku. Tutaj mamy pełny rysunek, jak on wygląda, a tutaj mamy miniaturkę. Ale dajmy na to, chcemy go edytować, bo on ma błąd w designie albo, albo coś, po prostu coś się stało. E, to możemy po prostu wybrać na nowo plik i reupload image. To jest bardzo proste. Albo możemy dodać jakąś postać. Tutaj mamy characters i możemy po prostu dodać jakąś postać tym samym sposobem, jak dodawaliśmy po prostu e, wcześniej postacie do rysunków. Oraz możemy też sortować rysunki. Mamy taką opcję e, i ona jest dokładnie tutaj. Nazywa się po prostu sortowanie obrazków. I możemy sobie posortować, które mają priorytet, w sensie, które, są, które powinny być na wierzchu, bo dajmy na to właśnie są rewkiem, są ważniejsze, et cetera. Sobie akurat posortuję tak, jak sobie zawsze sortuję. Czyli mam tą główną, to, to, to te główne obrazki, które widać na samym początku zawsze te same, a reszta jest dopiero jak się zobaczy view more. Y, możemy też w galerię wejść, jeśli na przykład tutaj jest jakiś page doll, a to się zdarza, to możemy w galerię wejść z view more przez galerię po prostu tutaj. E, I tak oto tym sposobem wchodzimy w galerię. Czasem są tabsy. Tabsy chciałabym omówić przy kodowaniu. E, pokażę wam, jak one wyglądają, chociaż żebyście wiedzieli. Tutaj są na przykład tabsy. O, i tu są też page dolle. I dajmy na to, my tu nie klikniemy view more, bo po prostu jest page doll. Ale możemy dać e, tutaj w galerię. Dzięki temu widzimy galerię. Ale możemy też wejść w tabsa. Wchodzimy w tabsa i po prostu tutaj się nam wyświetla oraz rysunki do danego tabsa. I tabsy się używa na przykład wtedy, kiedy mamy postać z innego uniwersum, albo możemy tabsa użyć do pokazania outfitów w osobnym folderze, żeby nam się po prostu te zdjęcia nie, nie, nie tutaj nas nie denerwowały. No, zależnie od preferencji. Ludzie tego bardzo różnie używają. Ja akurat zwykle do uniwersum i mam tutaj e, moja postać Fog, w sensie moja Sona Fog, ma osobny folder do męskiej wersji oraz do wersji w uniwersum mojego przyjaciela, więc mi się przydały, <laughs> może wam też się przydadzą, ale omówimy jeszcze, jak się je tworzy, e, jakie są ich rodzaje, ale to wszystko w tym samym, co będzie kodowanie. Żeby wam po prostu nie namieszać. Tu macie takie naprawdę podstawy, mam nadzieję, że wam się przydadzą. Jeśli mamy jakąś postać na sprzedaż, możemy, znaczy powinniśmy, dać jej w ownership takie specjalne pozwolenie. E, czyli edytujemy charakter permissions i dajemy sobie to, co my uważamy, że powinno być, czyli na przykład, czy może być ponownie sprzedana, czy może być ponownie oddana, czy może być wymieniona. Oraz możemy dać indywidualny T O S, ale możemy mieć go też przyłączonego do profilu. Ja go akurat nie mam, ale nad tym pracuję, będzie jeszcze. I wtedy, jeśli zezwoliliśmy na dalsze <laughs> wydawanie tej postaci czy coś, to Możemy wejść w Trade Listing i tutaj możemy wybrać, jakie jakby tutaj możemy wybrać wszystko dotyczące sprzedaży tej postaci, czyli na przykład ile minimum chcemy za nią, ile chcemy maksimum. Jeśli na przykład damy właśnie przedział, to będzie tam przedział, zobaczycie zresztą zaraz, co nas interesuje za tą postać, jakie, jakby charakterystyka tej postaci, żeby ktoś mógł sobie ją po prostu wyszukać. I wchodzimy później w tą postać i ona rzeczywiście ma tutaj ten przedział, on jest tutaj. I przy sprzedawaniu postaci bardzo przydatne są tagi, bo ludzie wy-, wyszukują postacie po tagach i dzięki temu po prostu znajdują te postacie. Ale możecie też używać tagów do swoich postaci, jeśli na przykład chcecie, żeby właśnie inni ludzie wyszukali po danym tagu, albo e, jeśli chcecie sobie układać indywidualnie, bo jest taka opcja. Ok, dajemy sobie po prostu tags show i ukazują nam się tagi. Ale żebyśmy widzieli wszystkie postacie tutaj, bo jesteśmy teraz unsorted, musimy dać view all. I dzięki temu pokazują nam się wszystkie postacie, jakie mamy na Toyhouse'ie. I teraz dajmy na to, dam sobie tag miziable. I miziable to są wszystkie te pieski akurat. No tak sobie uznałam, że one są miziable. I wszystkie postacie, które mają tag miziable, w tej chwili mi się tutaj odsłoniły. Ale dajmy na to, ja chcę, żeby miały tag miziable, ale one nie mogą mieć tagu pup. No i żadna się nie wyświetli, bo one mają i ten, i ten tag. Ale mogę na przykład chcieć usunąć pup, a na przykład dać kitty. I teraz wszystkie kitty mi się włączą. I to są, ja w ogóle daję tagi chyba tylko na adopty, więc dlatego mi się tylko adopty akurat tutaj wyświetlają, ale chciałam wam pokazać, jak to się mniej więcej prezentuje. O, ale na przykład dajmy na to, ja chcę kitty, ale nie chcę pink. No i tutaj się chyba jedna usunie. No widzicie, to jest bardzo proste, bardzo fajne. Jeśli ktoś sobie właśnie chce segregować postacie po tagach, na przykład dajmy na to, e, spotkałam się z takimi sytuacjami, że ktoś dawał postaciom, które są e, na przykład chętne na ship, jakiś konkretny tag, no to później osoba sobie po, po prostu dajecie ten link z tagiem na ship i osoby sobie wybierają. Bardzo takie wygodne. No i w sumie chyba tyle chciałam omówić. Myślę, że omówiłam wszystkie takie najważniejsze kwestie. Będzie jeszcze kontynuacja, bo chciałam omówić przede wszystkim kodowanie, bo jest to taka rzecz trudna dla niektórych. I być może uzupełnimy sobie przy okazji jakiś kod albo fragment kodu, żeby wam pokazać mniej więcej, jak to działa. No i na pewno będą jeszcze jakieś odcinki, chociaż nie wiem kiedy, bo różnie bywa z moją motywacją. A na razie trzymajcie się i dzięki za oglądanie. Cześć!